Siemaneczko moi drodzy, jestem Marcio pięć cztery trzy dwa, jak widzicie po moim intrze. I chciałbym was zaprosić na mój nowy kanał, tak, na mój nowiutki kanał. Z starym kanałem zrezygnowałem. Za, za dużo było takich głupich filmików i w ogóle. A i wtedy nie miałem intra i w ogóle było głupio, tak? I słuchajcie, zapraszam was na mój nowy kanał. Kanał po mojej przemowie wyświetli wam się na ekranie, a jak nie, podam link w opisie. Więc słuchajcie, na moim kanale jest nowy filmik i chciałbym was zachęcić do wysyłania mi maila lub pisania w komentarzach, co mam dla was nakręcić, co wam się najbardziej będzie podobało i takie tam duperele. A więc słuchajcie, moja przemowa już powoli będzie się kończyła. Eee, no już chwileczkę i zaraz na ekranie wam się wyświetli link do kanału, albo po prostu go dam, dodam go w opisie, a więc dzięki.